Dzień dobry Państwu, Kamil Klimczak, witam na kanale Chrobry Szlak w kolejnych aktualnościach narodowych, czyli jak co poniedziałek informacje o tym, co nowego w środowiskach narodowych, patriotycznych, katolickich w najbliższym tygodniu. Serdecznie zachęcam Państwa do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji, komentarzy, wsparcia kanału. Zachęcam także do nadsyłania nam informacji o tym, co się dzieje. Sami nie do wszystkiego dotrzemy. Od dzisiaj powracamy do stałej pory emisji. Znowu zmiana ramówki tutaj na kanale, więc wracamy do stałej pory emisji aktualności. Poniedziałek, godzina 15:00. One oczywiście nie znikają, one są potem dalej dostępne. A proszę Państwa, co w tym tygodniu? Proszę Państwa, zapraszamy na następujące wydarzenia. Zaczniemy od 6 listopada, czyli to jest czwartek. Mamy dwa ciekawe spotkania. Po pierwsze w Łodzi spotkanie z profesorem Jerzym Robertem Nowakiem, Żydzi przeciw Żydom, zbrodnie Judenratów i policji żydowskiej, czyli pozycja autorstwa pana profesora, wydana pierwszy raz kilkanaście lat temu, teraz wznowiona przez wydawnictwo Wprawo.pl i pan profesor będzie naszym gościem w Łodzi, naszym, czyli klubu imienia Romana Dmowskiego, w hotelu Focus, ulica Łąkowa 23/25. Serdecznie bardzo Państwa zapraszam na to spotkanie. Czwartek, godzina 18:00. A także, proszę Państwa, warto się wybrać tego samego dnia spotkanie w Jaworznie, które organizuje Konfederacja Korony Polskiej z Agnieszką Piwar. Życie w cieniu konfliktu, opowieści z Palestyny, czyli promocja książki Holokaust Palestyńczyków. To w czwartek 6 listopada o 18:00 hotel Pańska Góra, Jaworzno Krakowska 1. A w sobotę, proszę Państwa, kilka wydarzeń. W Nowym Sączu będziemy tam również Marsz Polska za pokojem. Kolejna z serii manifestacji organizowanych przez Konfederację Korony Polskiej o godzinie 14:00. Start na rynku w Nowym Sączu. Tego dnia jeszcze dodam, bo nie mamy dedykowanej temu grafiki, nie otrzymaliśmy, ale odbędą się targi książki patriotycznej w hotelu Beskid. Marsz się będzie kończył w sąsiedztwie hotelu Beskid, więc myślę, że najbardziej Jakby najlepszym chyba, taką najlepszą wersją odwiedzenia, zagospodarowania sobie tego dnia dla osób, które chcą odwiedzić Nowy Sącz, to jest zaplanować sobie czas w ten sposób, żeby udać się na marsz, a potem wejść na targi właśnie w tym hotelu Beskid, chociaż one będą trwały, już się zaczynają prawdopodobnie od 10. Dalej, proszę Państwa, w Gdyni z kolei Klub Dmowskiego zaprasza razem z Koroną 8 listopada na spotkanie z Bartoszem Kopczyńskim, autorem Poradnika Świadomego Narodu. Rewolucja Europejska, kto i dlaczego. Spotkanie o godzinie 16 w Wyższej Szkole Komunikacji Społecznej w Gdyni przy ulicy Armii Krajowej 46, wejście od ulicy 3 Maja. I proszę Państwa, na koniec wydarzenia, na którym też mamy patronat i materiały z tego, jeśli wszystko technicznie się uda, materiały z tego wydarzenia będą mogli Państwo zobaczyć u nas na kanale. Druga konferencja edukacji na Śląsku, która się odbędzie właśnie też w sobotę 8 listopada o 9 w hotelu Scout w Chorzowie, Aleja Harcerska 3, to jest w Parku Śląskim, niedaleko Stadionu Śląskiego. I wygłoszą swoje wystąpienia pani Agata Głażewska, żona i mama, 13 lat doświadczenia w edukacji domowej, pan Dariusz Zaleski, ekspert w zakresie edukacji klasycznej, harcmistrz Piotr Krajewski, harcerz z wieloletnim doświadczeniem, twórca środowiska harcerskiego wokół kaplic Bractwa Świętego Piusa X. Organizatorem i prowadzącym jest pan Damian Malorny. Jest link, można znaleźć na wydarzeniu na Facebooku do zapisów. Patronat honorowy nad konferencją objął poseł do Parlamentu Europejskiego Grzegorz Braun. I proszę Państwa, jeszcze to tak pogrupowane trochę bardziej geograficznie, bo dla właśnie chociażby tych, którzy pojadą do Chorzowa na konferencję, to potem można odwiedzić Targi Książki Bez Cenzury z kolei, które się odbędą w Katowicach. Hotel Diament Spotek, ulica Korfantego 35, od godziny 11 do godziny 19. Organizowane przez Najwyższy Czas. Będą tam Tomasz Sommer, Marek Skalski, Adam Wielomski, Piotr Szlachtowicz, Marcin Rola, Jacek Międlar, Tomasz Cukiernik, Tadeusz Płużański, Agnieszka Piwar, Freedom, Prohibita, Wektory, więc spore grono znakomitości. I to tyle, proszę Państwa. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do zostawienia kciuków w górę, subskrypcji, komentarzy, wsparcia kanału. Dane są w opisie. To tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.